Dzień dobry, witam na tym jakże specyficznym kanale. Plan na dzisiejszy film jest taki, że będziemy sobie robić farmę kaktusów, a raczej nie będziemy robić, tylko będziemy na Hypixel Skyblock korzystać z tego takiego presetu pod kaktusy i ogarniać będziemy tą farmę. Natomiast widzę, że za 30 sekund zaczyna się event na kakao i na netherworty, ale nie wiem, które wybrać. I na grzyby, ale grzyby to odpuścimy sobie. Grzyby mam tego, mushroom peta, gdzie on jest? A, teraz mam rabbit peta, bo chcę levelować. To na grzyby mam mushroom peta, ale to mniejsza o to. Dobra, wydaje mi się, że po prostu weźmiemy sobie kakao, bo jest więcej. Netherworty mi się zaraz skończą i będzie bida, a tutaj no to mi się nie skończy. Zobaczymy, pewnie zdobędę brązowy, tym bardziej, że nie mam nie wiadomo jakich też rzeczy. Ogólnie to chcę wylewelować do poziomu tam 30, żeby sobie kupić zbroję lepszą. Już chyba tam Croppy Armor i móc dropić. Jakieś są tam kolejne te, żeby robić tą coraz lepszą zbroję i mieć coraz więcej tego farming fortune. Nie wiem, czy kiedykolwiek wcześniej brałem udział w kakao tutaj, żeby wygrać ten contest. A raczej nie żeby wygrać, tylko żeby chociaż mieć brązowy medal. Może to się uda. Wydaje mi się, że tak. Na samym początku zawsze jest tak, że startuje bardzo agresywnie, a później wolniej idzie. Srebra nie zdobędziemy i tak, ale może o brąz się uda wywalczyć. Mamy brąz, udało się. Wow. I Rabbit mi wylewelował na 57. Już spadłem z brązu <laughs> znowu. Zaraz będzie. Ale okej, brąz się uda mieć. Srebro nie, ale brąz się uda. Jak tutaj z tym levelem patrzę, 41% mam jeszcze do kolejnego milestone'a z kakao. Wtedy by nam dało dużo expa i przez to by nam rósł ogólnie farming cały, no nie? Na tej farmie jest w ogóle sporo grindowania, trzeba w kółko robić jedno i to samo. Zresztą jak na całym tym serwerze, tutaj w każdej dziedzinie można w sumie robić jedno i to samo. Kiedyś na przykład chodziłem do endu i tam cały czas zabijałem endermany. Może kiedyś to też będziemy robić. Co jeszcze robiłem? Siedziałem cały czas w kopalniach, żeby też coś tam zdobyć. Kopalnie też jest w miarę ciekawe. I tak chyba najlepszym sposobem na kasę wydaje mi się jest farming. Obecnie jak wszedł ten update z ogrodem, to zupełnie inaczej jest. Kiedyś jak ja mam na swojej wyspie taką małą, starą farmę pumpkinów, to są dynie, o, to ona nie dość, że jest mała, to jeszcze tak długo ją budowałem, przynajmniej wtedy mi się tak wydawało, że długo ją budowałem. W porównaniu teraz do tego grindu tutaj na tej farmie, to akurat nie budowałem jej długo. A tutaj można sobie przesiedzieć godzinami i robić w kółko jedno i to samo, no nie?
Ogólnie moja historia z Hypixel Skyblock jest taka, że chyba ten tryb wychodził w 2019 roku. I wtedy, kiedy wychodził, o ile się nie mylę, to był czerwiec 2019, to wtedy grałem przez jakiś miesiąc lub dwa. Nie wiem, czy dużo, wiem, że trochę pograłem. Wtedy też nazdobywałem najwięcej w sumie tam rzeczy, tych, z których korzystam teraz, ale no w tym momencie od jakiegoś czasu wróciłem i z drugiej strony chyba zdobyłem dwa razy tyle. Miałem level tam może, nie wiem, niecałe 20 raczej, ja teraz mam 35. Ale dziwnie jest wrócić po 4 chyba latach prawie. 3,5 roku minęło. No tutaj w ogóle do tego trybu. Level up, event level 6. Nie wiem, co to za event, że dostałem jakiś kolejny level, to już właśnie szósty. Wcześniej mi się to pokazywało, ale kompletnie nie wiem, o co chodzi. 5, 4, 3, 2, 1. 250 tysięcy kakaów zebrałem. <laughs> Kakao. Dobra. Jest brązowy medal. A do tego, do srebra było jeszcze ze 137 tysięcy, to było strasznie dużo. W ogóle zobaczcie, mam tego w ekwipunku. Uuu. A miałbym więcej, gdybym korzystał z tego Mushroom Peta, ale korzystam z Rabbita, no bo wiadomo, nabijamy level. I wbiłem tam kolejny level na Cocoa Beans. Więc jesteśmy 83,5% do Farming 29. Kolejka nam się zrobiła. Sprzedajmy to. Ile jest? 764 tysiące. W ogóle ciasteczko mi się kończy za 7 godzin. Niedobrze. Czego pan chce? Enchanted Melon Block. Ja generalnie mam tak, nie wiem, pewnie dużo ludzi tak robi, że zarabiam sobie tam na czymś, później sprzedaję to i jak oni coś chcą, to po prostu to kupuję na szybko z bazara i tyle, no nie? I im daję. W ten sposób sobie tutaj zdobywam ten, ale... Hay Bale, Enchanted Red Mushroom, to może po prostu będę mógł zdobyć do niego. Mamy znowu Hay Bale. Znowu Hay Bale. Dobra, ile tego? 22. 23. Sumujmy, to jest 55. Nie. 22 i 23 to jest 45, no nie? 45. I to jest 65 i 6. Dobrze mówię? 71? Czyżby? Może. Ile kosztuje 71 Enchanted Hay Bale? Serio? To będzie drogie. Matko jedyna. Ej, ale nie, bo mamy te kaktusy robić. Na razie niech se tu stoi ta kolejka. Sorry, na razie nie mogę nic tu zrobić. Bo w banku mam 3-4 miliona, tutaj mam... O. I tak i tak starczy mi na tego. Dobra, bo i tak i tak starczy mi na kaktusowy...
Na nóż do cięcia kaktusów. Dobra. Masz. Masz. I masz. Super. Wszystko, każdy opchnięty. Trochę przybyło kapera. Dobra. No i farming XP, no nie? Też rośnie. Okej. Musimy się zająć w końcu tymi kaktusami. Co musimy zrobić? Farmę melonów może sobie przemianujemy na farmę kaktusów? Tak mi się wydaje, bo tego nie chcę likwidować, tego też nie. No i mam dwie farmy trzciny, które mi się przydają, bo na tym najwięcej zarabiam. I jak widzicie, mam tutaj 3 miliony ściętej trzciny na mojej motyce trzcinowej. Tylko wydaje mi się, że jak mam te melony, to mam... Dobra, muszę wbić kolejny poziom i się pozbędę tych melonów, bo mam melon 14 i zaraz jest kolejny poziom, więc moment. Dobra. No to starczy. 91% następnego poziomu. To trzeba sprzedać. Nie ma wcale dużo. Dobra, zajmijmy się tymi w końcu kaktusami. Tutaj musimy configure plots i melon zmienimy na kaktus from bazaar, kupujemy póki się da, cyk, cyk. Nie chcę, żeby mi się ciasteczko skończyło, a ciasteczko jest drogie, bo będzie mi kosztować ponad 5 milionów, a to, co korzystam teraz, to jest to takie pierwsze darmowe, co rozdają. Więc no. Z drugiej strony mam Gems 675 i mógłbym kupić za prawdziwą kasę po prostu, ale to na razie mi się nie chce. Nie wiem, czy zużyję to, nie wiem <laughs> jak tam ten. Dobra. Garden Milestones. I teraz tak, bo tutaj mam na pszenicy mam poziom 11. Wszystko mam chyba na powyżej 10, poza właśnie tymi kaktusami. Pszenica ma poziom 11. Tutaj mam poziom, Boże, to jest 17 na marchewkach. 15. Pumpkin mam 10. Się najgorzej chciało zbierać, kompletnie się nie chciały zbierać, więc no. Dobiłem tylko dychy, żeby mieć dychę na każdym, przynajmniej odpuściłem. Sugarcane, no to no, <laughs> a niedługo będzie kolejny. Jeszcze 200 tysięcy trzciny, więc może warto ją trochę pozdobywać. Melon 15, kaktus 3. Miałem kiedyś farmę tak kaktusów, ale to tak sobie tylko ręką ścinałem, bo nic nie miałem, ale teraz kupimy nóż do kaktusów i zrobimy go fajnym i żeby można było nieźle tutaj farmić tyle kaktusy. 16 na kakao, grzyby 13. Grzyby generalnie zbierają mi się po prostu same z mushroom peta, to już mówiłem o tym. Więc jak cokolwiek zbieram, to one się też zbierają. No i Netherwart 16. W ogóle to mam personal compactor i to 6000. Takie rzeczy wstawione. Będziemy musieli tam kaktusy wstawić, za co? A, w ogóle za dynię. Przecież już nie mam tych. Za dynię wstawimy zenchantowanego. Tam chyba jest Enchanted Cactus Green. No to. Aha, bo ja muszę... Okej, wiem. Bo ja muszę powydobywać trochę kaktusów, żeby w ogóle to odblokować. Bo na razie za mało ściąłem. Patrzcie, robią się kaktusy. Uuu, już jest pełny. Dobra, będą rosnąć. Musimy zdobyć do kaktusów nożyk do cięcia. Dobra, teraz tak, muszę sobie wyjąć kasę z banku.
Mam ile? 4 miliony w tym momencie. Idziemy na AH. Teraz Cactus Knife. Dobra, tutaj są. Sami se chyba zenchantujemy, chyba że zobaczę, może będzie ten. Muszę po lowest price i tylko i wyłącznie kup teraz, bo jak pokażę wszystkie, 2 dni <laughs> tego, a jeszcze ewentualnie ending soon. Godzina za 4 miliony stoi, tak? 4 miliony. Dobra, lowest i kup teraz tylko. 3,5 miliona, a jest jakiś pierwszy zenchantowany harvest, no ale to se sam jestem w stanie ogarnąć. Za 200 tysięcy to się nie opłaca, bo tu sam se moment ogarnę. Harvesting. Nie, no już 4. 4, matko, dobra, nie. Bierzemy ten za 3,5 miliona. Zawsze można sprzedać, no nie? Wydałem całą moją kasę na jakiś nóż do kaktusu. Dobra, musimy go zenchantować. Dobra, co my mamy? Wydajność, harvesting. No to wydajność i harvesting. Znaczy, nie, no wydajność, po co komu wydajność? I tak i tak on będzie ciął natychmiastowo te kaktusy, więc niepotrzebny, tylko harvesting jest mi potrzebny w praktyce. Dobra. I tyle. No po co więcej? Tak na logikę. Może jakiś... Da się reforge wsadzić? Da się. 2,5 klocka. Robust. O! Idealnie! Jeszcze plus 6 farming fortune. No i dobra. Spoko. Mamy nasz kaktusowy knife. Czekamy, aż urosną nam kaktusy i je będziemy ścinać. Wow. Tymczasem można sobie polecieć na trzcinę. Ustawiam się tutaj, cyk, sprint i lecę po ukosie. Chcę jak najszybciej wbić po prostu ten 30 poziom. Później na 30 ogarnę sobie Croppy Armor. I będzie można dropić te lepsze, jak one się nazywają? Croppy Squash, to jest to. To będzie można dropić z czegoś tam. Że się <laughs> okaże. Nie wiem, które plony, bo Croppy, tak jak samo teraz mam Melon Armor, no to jak widać z tego, pszenica, marchewki i ziemniaki mają szansę wydropić Croppy, no nie? A jak się znowu ma Croppy Armor, to można sprawdzić w sumie. Croppy. Co tu jest? Dynie, melony i kakao. No, mają 0,01 szans na squash. O rany. Ale nie, bo jak się ma cały set, to rośnie przecież chyba, no nie?
Tak w ogóle nie wiem, czy wiecie, ale zarówno 2 tygodnie, czyli 18 kwietnia wychodzi nowa gra Minecraft, Minecraft Legends wychodzi. I no wydaje mi się, że chyba kupię i będę grał w to i może będę to nagrywał na YouTube, więc jak ktoś z was jest zainteresowany, czy chce, to może napisać w komentarzu, że o tak, chcę zobaczyć <laughs> Minecraft Legends tutaj na kanale. Będę nagrywał. Zobaczymy, co tam jest. Sam jestem ciekawy, co tam w ogóle będzie, bo nie wiem, ciężko, ciężko w ogóle. Widziałem tylko gameplay taki, co był oficjalnie pokazany na YouTubie, ale tak poza tym to nie wiem za bardzo, co tam ma być. Rany, robię w tym odcinku wszystko, póki co, tylko nie kaktusy. 233. Mało, ale liczy się exp. Dobra, kaktusy rosną, ale jeszcze nadal trzeba chwilę poczekać. Aż będą takie już w pełni urośnięte, ale to już za chwilkę dosłownie. W ogóle skraftowanie tego jest strasznie drogie. Mega. Wiem, co jeszcze możemy ogarnąć oczywiście. Odebrać sobie nasz nagrodę u Jacoba. Dawaj nagrodę. Mam dwie? Uuu. Aha, bo to jest tylko za udział, to sobie chyba tylko odrobinę ten, ale tutaj już mamy 10 tych i turbo cocoa. Nice. Odstawię to po prostu tutaj do skrzynki i tyle. I wracamy na garden. Aha, i to jest w ogóle moja wyspa, jakby ktoś był zainteresowany, jak wygląda. Tam miałem kiedyś miniony do ziemniaków, tutaj mamy redstone i śnieg. No i tak, kiedyś wyspy brzydkie robiłem i tyle. Tu miał być spawner i tak dalej. No generalnie prędzej w pełni to funkcję magazynu i nie przebywam na tej wyspie. Jest okropna, jak wiem, ale no. Okej, odbiorę sobie zenchantowany redstone. Trochę do mining przybywa, ale to i tak mało. A i można sobie śnieg jeszcze odebrać. Pokaż, ile masz tego śniegu. Wow. Trochę nazbierał. Dobra, redstone. W jakiejś skrzynce miałem ten redstone. Chyba że się go pozbyłem. Dobra, sprzedaję to, co mam. Ile to jest? 86 tysięcy. Zawsze troszeczkę do przodu. Dobra, idziemy na garden. O rany, szkoda mi, że się to ciasteczko skończy. Dobra, szybciej rośnijcie kaktusy. Jak tam z poziomem na Netherwarty? 78%. To też zaraz kolejny poziom będzie. Jak wbiję kolejny poziom na Netherwartach, to będzie 17. To już na pewno wbiję kolejny poziom też na farming. I zostanie tylko jeden poziom, żeby dosłownie kupić Croppy Armor. Ciekawe, jak ma się w ogóle ceny Croppy Armor. Równie dobrze mogę sprzedać wtedy Melon Armor. Chociaż nie wiem, czy... Chociaż z drugiej strony... Ja i tak, i tak nie ten.
Tych kropi wcale nie dropiło aż tak dużo, jak zdobywałem te marchewki i ziemniaki, jak kopałem. A więc nasza farma kaktusów jest gotowa. Dobra. Uwaga, sprawdzamy, czy działa. <laughs> Wow, się zbierają nieźle kaktusy. O, już mamy Enchanted Cactus Green możliwe. Craftujemy. Może crafting jest jakiś inny. Chwila, jaki jest recipe na... I teraz wrzucę tak, tak. I powinno się craftować samo. Zbierajmy i zobaczymy, czy się z mojego ekwipunku po prostu jak będzie już odpowiednia ilość, czy się samo zmieni. To nie jest tak kolorowo. To trzeba przepalić jeszcze, czy coś. I muszę mieć dodatkowy enchant. Chyba tak. Obawiam się, że tak. Dobra, to się nie zmieni samo. Przerwa techniczna. Jest bardzo prawdopodobne, że muszę tutaj wrzucić to. Jest Smelting Touch. I muszę sobie dodać ten enchant. I teraz będzie wydobywało mi przepalone. O właśnie, o to chodziło. O to chodziło. I teraz jest tak, jak być powinno. No zbyt szybko to one się nie zbierają. Nie, ta farma będzie wymagała na pewno poprawki. Okej. Czyli zupełnie inna taktyka na kopanie i teraz nie mamy tej straty. Ogołociłem całe pole. No prawie całe. Tak sobie tylko po prostu je przeszedłem, ale już na samym początku będzie można od nowa wydobywać. Muszę jeszcze wbić jeszcze kolejny poziom, chociaż na ten 9 i wtedy będzie można... W sumie nic, wbijemy po prostu 29 poziom farming i będzie można dalej wbijać na 30. Tylko co robić dalej, co zdobywać dalej, nie wiem, żeby tyle tego poziomu wbić. Jezu, ale gryzą te kaktusy. Dobra, już zaraz, już dokładnie teraz. Nice. Uuuu. Sprzedajmy 155 tysięcy tylko. Dobra, to wymaga poprawki. Do widzenia.